Chciałbym prosić wszystkich wspólnie, żebyśmy się zastanowili nad tym, co Daniel mówi, bo wygląda na to, że on się nie zastanawia i tylko po prostu mówi, nie? Ale zaczynając od początku. Mam nadzieję, że to pomoże wielu osobom zrozumieć mm, wiele rzeczy. Więc Daniel ma dwa aktywne zakazy sądowe. Aktywne. Które dotyczą zakazu tworzenia i publikowania treści wideo, szczególnie w internecie. I o charakterze zniesławiającym. Czyli chyba wiemy, co to znaczy charakter zniesławiający. Pomawianie, okłamywanie i tak i tak dalej Jak to Daniel mówi. Oba zakazy przez cztery lata od momentu uprawomocnienia się wyroku, odpowiednio od lipca i sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Potencjalne konsekwencje? Gdyby mimo zakazu publikował treści wideofoniczne, na przykład na YouTubie, TikToku lub innych platformach, mógł, mogłoby to zostać uznane za złamanie zakazu sądowego, co grozi konsekwencjami karnymi, na przykład grzywną, a nawet pozbawieniem wolności. Więc, jeśli to już zostało powiedziane, posłuchajmy Daniela.
A ty kupujesz sobie Lego, którego nigdy nie złożysz. Bo co, bo ten stalker wujek ci takie coś powiedział?
Daniel nazywa mnie stalkerem, nie? Więc tutaj kolejna rzecz, która też powinna wyjaśnić wiele spraw. Oskarżenia mogą się pojawić nawet gdy nie doszło do naruszenia prawa, zwłaszcza w internecie, o stalking. W porządku. Ale do realnych konsekwencji prawnych musiałoby dojść do kontaktowania się z nimi wbrew, wbrew ich woli. A ja się nie kontaktowałem i nigdy nie miałem zamiaru. Śledzenia ich fizycznie. Nie zbliżałem się w ogóle. Ani do miejsca zamieszkania, ani w ogóle nie spotkałem ich w miejscach publicznych. W miejscach pracy też ich nie nachodziłem. Lub naruszanie prywatności w sposób uciążliwy. Nic takiego nie było. Więc Daniel, już tutaj generalnie nic nie ugrasz, nie? Ale mów dalej.
Który liczy nam każdą złotówkę, bo on tak nie ma. Zbiera od was żebra na telefon, żeby robić niby streamy I R L, których nie zrobi.
Po pierwsze, żebrak żebrakowi wypomni, nie?
Żebrak żebrakowi wypomni. Ty z ostatnich kilku dni to mogę powiedzieć, że było tych żebrań na tyle rzeczy, że to głowa mała. Żebrałeś na mieszkanie, gdzie te pieniądze? Żebrałeś na święta, żebrałeś na grę komputerową i żebrałeś na setki rzeczy innych, nie? Więc w czym jest problem, że ja trochę pożebram? Daniel, co masz? Czyżby tylko tobie się należało żebranie? Inni nie mogą? Poza tym, Daniel, wierz mi, że ja się wywiążę z tego, co obiecuję swoim widzom, w odróżnieniu od ciebie, nie? Ty nazbierałeś, nazbierałeś, nazbierałeś i, i nic się z tego nie wydarzyło. Nawet nie jesteś w stanie osobie, która, nawet dwóm osobom, ale to będzie w późniejszych epizodach, które wygrały drugie i trzecie miejsce, nie dałeś wygranych, nie? A ty tutaj jakieś pierdoły gadasz, także... E, a co do tego streamu I R L na Kiku z telefonu, to ja mogę już go teraz włączyć, wiesz? Na tym starym telefonie. Po prostu lepszy telefon jest potrzebny i ten telefon będzie pochodził od jednej z moich widzek, która po prostu odsprzeda mi używany, aczkolwiek dobry telefon, który będzie się w sam raz nadawał, nie? Także nie przejmuj się tym, Daniel. Już wszystko jest załatwione, nie? Także już nie musisz się martwić, że e, będę też żebrał, teraz już możesz ty dalej żebrać sam, nie?
Wczoraj już mu dupa się paliła. Ja słyszałem, jak gadał, że prawnie wszystko. Dobra, kurwa, życie zweryfikuje.
Dokładnie, Daniel, życie zweryfikuje. Tak jak powiedziałem, e, nie ma żadnych podstaw prawnych do tego, że można mnie ścigać w jakikolwiek sposób za to, co ja robię. Komentuję sobie to, co wrzuca, wrzucasz do internetu. E, nie kłamię na twój temat, a ty kłamiesz na mój temat. I jest to, słuchaj, e, moim zdaniem łamanie zakazu. Ale nie jestem prawnikiem, nie, nie znam się aż tak na prawie. Ale chciałbym to zobaczyć, jak idziesz, składasz na mnie skargę i co im powiesz, nie? Że komentuję co takiego. Twoje treści w internecie, kiedy ty masz zakaz na cztery lata? Na tworzenie i publikowanie treści wideo w internecie o charakterze zniesławiającym. A co ty robisz? Zniesławiasz mnie. Także jeśli chcesz iść literą prawa, to możemy wspólnie iść na Na siebie złożyć jakieś papiery. Ale mów dalej.
Ja powiedziałem, szykuj pieniądze na odszkodowania.
Teraz już się nagle boi.
Yy, Natalia, nie przerywaj, to po pierwsze. Szykuj pieniądze na odszkodowania. To dobra myśl, wiesz, bo mam zgrane, jak nawołujesz, żeby banowali moje konto, które jest źródłem dochodu. <clears throat> No i oczywiście zbanowali mi te konto. Więc kto tu traci tak naprawdę? Przyczyniłeś się, że jedno z moich źródeł dochodu zostało zablokowane. I są na to nagrania, bo mam te nagrania, jak nawołujesz do bana, nie? Jak dostałem bana, to nawoływałeś, dobra, dalej blokujcie następne jego konto. A ty masz zakaz, nie? Nie możesz takich rzeczy robić. Pamiętaj o tym.
Szykuj pieniądze na odszkodowania. Jak mówisz, że ja sto tysięcy zarabiam miesięcznie, zniszczyłeś mi cztery miesiące życia, to czterysta tysięcy będę chciał od ciebie. A
To myślisz, że tak prawo działa? Że ty będziesz coś chciał od kogoś i, i ty to dostaniesz? Przypominam, że masz zakaz tworzenia treści. I, i co powiesz, że komentowałem twoje treści w internecie? No jak ty to wytłumaczysz tym ludziom, że jest taki stary wujek Krystian, który komentuje to, co robię w internecie. A oni się zapytają, a jak to możliwe, że pan coś robi w internecie, skoro pan ma zakaz? No?
powiedziałeś, że tyle zarabiam.
Daniel, powiedziałem, że tyle zarabiasz, bo tak zarabiają ludzie o podobnych <clears throat> liczbach, nie? Streamerzy, którzy oficjalnie mówią o tym i wszystkie informacje, które zebrałem, świadczą o tym, że zarabiasz kolosalne pieniądze na Kicku, nie? Żeby po prostu udowodnić, że kłamie, pokaż panel zarobków. Ale ty tego nie zrobisz, ponieważ ciąży na tobie wiele zaległości finansowych, nie? Dodatkowo to wszystko i tak nie stoi na ciebie, tylko na Natalię. <clears throat> Dodatkowo, jeśli pokażesz, ile zarabiasz, to wiele osób otworzy oczy, bo wtedy się okaże, że zarabiasz gruby szmal i wyciągasz jeszcze od ludzi pieniądze. Ale przecież możesz udowodnić, jeśli to jest, jeśli to jest to, co mówię, że tak dużo zarabiasz, jest nieprawdą, po prostu pokaż kwity.
No bo jak udowodnisz, że jestem ci winien te pieniądze, że straciłeś, że co, przestałeś zarabiać? Ja przestałem. Zablokowali mi konto przez ciebie i przez ludzi, których nasłałeś na mnie. A tobie zablokowali dostęp do live'ów, czy, czy o co chodzi? W jaki sposób straciłeś na tym? Prze- może zaraz powiesz, że to przeze mnie wyrzucili cię z domu, tak?
Więc do końca życia się na mnie wypłacisz. Nie? Gadał, nie? Że sto tysięcy Magical zarabia, ty.
Tak. No pierdoli ty, pomawiacz.
No dobra, to od czterech miesięcy mnie niszczysz i tak dalej. Psychicznie i tak dalej, ja tu mam dokumentację również, że to mi
Masz dokumentację od psychologa czy psychiatry? Że cię niszczę. Ja cię niszczę, człowieku, w jaki sposób? Tym, że oglądam to, co robisz i sobie komentuję? To cię niszczy? Teraz to, co robię? Teraz jak mówię, to cię niszczę? Człowieku, może ty nie powinieneś wchodzić do internetu. Internet niszczy.
zapłacisz czterysta tysięcy odszkodowania. No to zajebiście.
I to wszystko, Daniel? Czekaj, już wypisuję czek. Może być w czeku? Także Daniel, jak już mówisz tutaj o odszkodowaniach, łamaniu prawa, to co powiesz na to?
Wezwać piesek? Ja pierdolę, żeby wam kurwa zabrali psy. Ciekawe wy jak traktujecie.
Wiecie co, naprawdę.
Ta sąsiadka kurwa, co taka najgorzej co nas sobie sprzedaje, yy, obok nas co mieszka drzwi obok w Grudziądzu, to tak tego jamnika kurwa ciągnie, tak. A sąsiedzi z nią plotkują, gadają, a jamnika tak kurwa ciągnie. Nagram ją, to pokażę, z ryjem jej nawet.
Czy ty właśnie stworzyłeś i opublikowałeś treści o charakterze zniesławiającym? O tej kobiecie? Plus jeszcze, czy ty się odgrażałeś, zastraszyłeś teraz generalnie? Że, że ty ją nagrasz i że jej, że ją, że jej ryj pokażesz w necie? Daniel, czy ty jesteś naprawdę aż tak odklejony od rzeczywistości? Po co ty w ogóle zaczynasz takie gadki, nie? Mordo. Już niewiele dni zostało.